Środki i Pago Knut na gratis przy doładowaniu. Nie no, kurwa, co to jest? Muszę jeszcze raz, bo musi oddać. Nie no, kurwa, co to jest? Dawaj jeszcze raz, bo muszę się odbić. Nie no, kurwa, co to jest? Dawaj jeszcze raz, bo muszę się odkuć. To nie jest to. Nie no, kurwa, dawaj jeszcze raz, bo muszę się odkuć. To jeszcze nie jest to.
Miała być jedna.
Co się dzieje?
Matthew.
Proszę. I to już było?
10 złotych. A ja będę? Pozdrawiam mamusię.
Tak, ty będziesz. Za 10 zł będziesz. Dziękuję bardzo. Nie no. A dobra, ostatni raz. Musi oddać teraz. Nie, no nie mogę! Jeszcze raz. Jak temu Pogorzelskiemu siada wszystko? Dobra, teraz da. Jak jemu siadały za 1000 dolarów skiny, a mnie nie siadają? Nie, miałem opening po streamie zrobić. Matko, co ja zrobiłem? Co ja narobiłem? Miałem po streamie nagrać wideo na YouTube jeszcze jedno. Halo, HELLCASE. Przepierdoliłem środki wszystkie.